Jego oczy były przerażające. Niebieskie do tego stopnia, że wydawały się być przezroczyste. W młodości lubił nimi spoglądać w oczy swoich ofiar. Nauki pobierał u szalonego kapelusznika Alberta Anastazji. Później sam został mentorem, a jego podopieczny donem rodziny Gambino. Był jedną z najważniejszych postaci amerykańskiej mafii. Aniello Dellacroce zaczął wcześnie. Nie jest wiadome, ile ludzkich istnień ma na swoim koncie, jednak możemy zakładać, że jest ich sporo. Reputację wyrabiał sobie w Murder Inc., które było zbrojnym ramieniem Narodowego Syndykatu. Dotarł do pozycji underbossa, chociaż wielu lojalnych mu ludzi to w nim, a nie w Paulu Castellano, widziało prawdziwego szefa rodziny. Zapraszam na mroczną historię Aniello Dellacroce. Nazywam się Claudio Mutka, a to jest podcast Nasza Sprawa Dzieje Mafii, w którym odsłaniam postacie, które stały za sukcesem amerykańskiej mafii w minionym stuleciu. Przybliżam również zdarzenia, które miały wpływ na amerykańską Cosa Nostrę i przestępczość zorganizowaną. Jeżeli podobają Ci się materiały, które robię, zachęcam do zostawienia subskrypcji, łapki w górę i komentarza. Zapraszam do zaobserwowania moich profili w mediach społecznościowych. Linki zostawiam w opisie filmu. Wychowywał się w dzielnicy Little Italy w Nowym Jorku. Tam też przyszedł na świat 15 marca 1914 roku. Jego rodzicami byli Francesco i Antoinette Dellacroce, włoscy imigranci. Aniello był trzecim dzieckiem państwa Dellacroce. Pozostała dwójka to starszy brat Carmine i starsza siostra Lucy. Mała Italia w tamtym czasie generowała twardych ludzi. To było ciężkie miejsce do życia i wychowywania dzieci. Jak sama nazwa wskazuje, Little Italy było miejscem zasiedlonym włoską imigracją. Kiedy Dellacroce pojawił się na świecie, dzielnica ta była kontrolowana przez grupy przestępcze. Mały Aniello dość szybko skierował swoje oczy w kierunku drobnych kradzieży i innych pomniejszych przestępstw. Jako nastolatek Aniello zatrudnia się do roli asystenta rzeźnika w jednym z lokalnych przedsiębiorstw. Ta próba zostania uczciwym człowiekiem okaże się być totalnym niewypałem. Dość szybko zrezygnuje z tej ścieżki i w całości poświęci się życiu przestępcy. W wieku 16 lat zostaje skazany na 2 do 3 lat w zakładzie dla nieletnich. Powodem były drobne kradzieże. W 1937 roku Dellacroce ponownie zostaje zatrzymany przez policję. Te wszystkie zatrzymania sprawiają, że reputacja Nila zaczyna rosnąć. Robi się o nim głośno na ulicy. Na tyle głośno, że wpadł w oko jednemu z największych mafiozów tamtych czasów. Pod koniec lat 30. młody Dellacroce zbliżył się do Alberta Anastazji. Szalony kapelusznik miał stać się mentorem dla przyszłego underbossa rodziny Gambino, która w tamtym czasie nazywana była jeszcze rodziną Mangano. Według kilku źródeł, do których dotarłem, Dellacroce miał być jednym z hitmenów w Murder Inc. zarządzanej przez Anastazję i Louisa Lepke. Murder Inc. było zbrojnym ramieniem Narodowego Syndykatu. Na przestrzeni lat między 29 a 41 rokiem mieli dokonać blisko 1000 morderstw, a znaczna część nigdy nie została rozwiązana.
Dellacroce pobiera nauki u osób, które można śmiało uznać za najgroźniejszych w historii amerykańskiej przestępczości. Aniello podobno lubił zabijać. Tak jak jego mentor, nie miał problemu w rozwiązywaniu spraw w sposób brutalny. Mało tego, lubił robić to osobiście. Jak podają źródła, Aniello Dellacroce miał oczy, które budziły przerażenie w jego wrogach. Sprawiały wrażenie, jak gdyby nie miały koloru, były przezroczyste. Kiedy był na robocie, sprawiało mu przyjemność patrzenie prosto w oczy swoich ofiar, jak swego rodzaju anioł śmierci. Ralph Salerno, były detektyw nowojorskiej policji, miał powiedzieć, że Dellacroce miał oczy zabójcy i był jedynym członkiem mafii, którego szczerze się obawiał. Początek lat 50. Władzę w rodzinie przejmuje Anastazja i niemal od razu awansuje Dellacroce do stopnia kapitana rodziny. Oprócz awansu Nila wyżej ruszył również Carlo Gambino, który w przyszłości usunie Anastazję i zajmie jego miejsce. Najpierw jednak Dellacroce poznaje pewnego czarnowłosego młodzieńca. Chłopak ten jest niezwykle porywczy, niezwykle agresywny, idealny materiał na mafijnego mięśniaka. Nastolatek pracuje dla niejakiego Carmine'a Fatico, kapo rodziny Mangano. Tym chłopcem jest oczywiście John Gotti, przyszły teflonowy Don. W 1954 roku Aniello bierze ślub z Lucille Riccardi. Rok później na świat przychodzi pierwsze dziecko państwa Dellacroce, Armand Aniello Dellacroce. Pierwsze imię otrzymuje na cześć przyjaciela ojca i kapo rodziny Mangano, Armando Tomiego Rawy. Według źródeł Aniello nie był wiernym i kochającym mężem. Miał być za to prawdziwym kasanową, posiadającym na boku kilka kochanek. Z niektórymi nawet doczekał się potomstwa. 5 kwietnia 1956 roku. Dzień, w którym niejaki Victor Riesel po raz ostatni widział na oczy. Riesel był dziennikarzem opisującym działania związków zawodowych i ich kontaktów z Narodowym Syndykatem. Jak możemy się domyślić, te artykuły nie były w pochlebnym tonie. Nie spodobały się gangsterom. Postanowiono coś z tym zrobić. Riesel opuścił jedną z restauracji znajdujących się na Manhattanie. Wtedy podszedł do niego nieznajomy mężczyzna i oblał twarz Riesela kwasem. Dziennikarz przeżył, ale do zawodu już nigdy nie wrócił. Zdarzenie to obiegło gazety w całych Stanach, choć ostatecznie za ten atak obwiniono i skazano Johnny'ego Dio, to w kręgu podejrzanych znalazł się również Neil Dellacroce. Policja zatrzymała Dellacroce w klubie Rave Night. To miejsce, które w niedługim czasie miało na dekady stać się główną siedzibą rodziny Gambino. Z kilku źródeł możemy dowiedzieć się, że to Dellacroce kupił ten klub. W rzeczywistości jednak to Carlo Gambino był tym, który nabył Rave Night, wtedy znany pod inną nazwą, Rave Night. Gambino wziął z powieści Edgara Allana Poe, który miał być ulubionym pisarzem gangstera. Co do Riesela i roli Dellacroce w ataku na dziennikarza, Nilowi nigdy nic w tej sprawie nie udowodniono. W 1957 roku na fotelu fryzjerskim zabity zostaje Albert Anastasia, mentor Dellacroce. Władzę obejmuje jego underboss i zleceniodawca zabójstwa, Carlo Gambino.
Jaka dokładnie była reakcja Dellacroce na śmierć Anastazji? Początkowo, mówiąc oględnie, nie był zadowolony. Mało tego, sprzeciwiał się przejęciu władzy przez Gambino. Według źródeł Dellacroce wspierał frakcję swojego przyjaciela, Tomiego Rawy. I to właśnie Rawa był faworytem Nila do zostania nowym donem. Wreszcie jednak Neil Dellacroce zdecydował się zadziałać zgodnie z zasadami mafijnymi i okazał wsparcie Gambino. Lojalność wobec dona rodziny to coś, co przez całą mafijną karierę cechowało Dellacroce. To również do poczucia lojalności będzie odwoływał się w rozmowach z Johnem Gottim, gdy rodziną Gambino kierować będzie Paul Castellano. Lojalności Gambino nie okazał Tommy Rawa, który czuł się wystarczająco silny, by rzucić rękawice nowemu donowi. Przeliczył się. Rawa pewnego dnia zniknął. Raz na zawsze. Pod okiem Carlo Gambino rodzina zaczęła rozkwitać. Podobnie zresztą jak Dellacroce, który zarządzał licznymi interesami rodziny. Gambino zaufał mu na tyle, że Dellacroce nazywano kapitanem kapitanów. To miało sygnalizować, że spośród wszystkich capo Neil Dellacroce jest tym najważniejszym. Tak jak powiedziałem wcześniej, Dellacroce, zwłaszcza w młodzieńczych latach, gdy budował swoją reputację, był człowiekiem porywczym, lubującym się w przemocy i patrzeniu, jak jego ofiary cierpią. Okrucieństwa nie można mu odmówić. Jest jednak druga rzecz, która go cechowała. Inteligencja. Do legendy przeszły jego przebieranki za katolickiego księdza. Taki kamuflaż miał zmylić zarówno policję, jak i jego wrogów. Podobno Dellacroce w roli księdza miał pewnego razu pozbawić człowieka życia. Od tych przebieranek pochodził jego pseudonim, który w zasadzie sam sobie nadał. Ojciec O'Neill. Ojciec O'Neill, zostajmy na chwilę w tej konwencji, miał również lubować się wręcz w dokuczaniu policjantom. Wielokrotnie z nich drwił. Kolejną miejską legendą jest sytuacja, w której Dellacroce zauważył dwóch policjantów, którzy mieli go nagrywać. Według relacji stróże prawa skończyli na kolanach, jedząc taśmę i znajdując się na muszce pistoletu Dellacroce. Gdyby tego było mało, Dellacroce okazjonalnie używał podstawionych ludzi przypominających wyglądem jego samego. Cel był zawsze ten sam: zmylić rywali po jednej i drugiej stronie prawa. Aniello Dellacroce w roli caporegime rodziny Gambino był niezwykle wpływowym człowiekiem mafii. Jego siła i wpływy wzrosły jeszcze bardziej w momencie kolejnego awansu. W 1965 roku Carlo Gambino decyduje się na odsunięcie Josepha Biondo. Joe the Blonde był underbossem Gambino od momentu, w którym ten ostatni przejął władzę w rodzinie. Niestety, czas mijał nieubłaganie i Biondo się zestarzał. Zastąpił go Aniello Dellacroce. To dla wielu miał być również sygnał, że Neil jest na najlepszej drodze do zostania donem rodziny Gambino w przyszłości. Jakież będzie zdziwienie, gdy Gambino na łożu śmierci odwali historyczny numer, ale nie uprzedzajmy faktów. Wpływy Dellacroce rozciągały się od doków na Brooklynie, które niegdyś zarządzane były przez jego mentora Alberta Anastasię, aż po związki zawodowe w całych Stanach Zjednoczonych. 22 września 1966 roku W jednej z restauracji w Queens dochodzi do spotkania czołowych postaci amerykańskiego podziemia. Spotkanie to media nazwą Małym Apalachin. Podobnie jak w 1957 roku na mafijne obrady wpadnie policja i aresztuje uczestników. Wśród nich będzie Aniello Dellacroce, Carlo Gambino, Carlos Marcello czy Santo Traficante. Wszystkim 13 uczestnikom postawiono zarzuty. Cel spotkania do dzisiaj nie jest jasny. Jedna z plotek mówiła, że chodziło o wybranie zastępcy dla schorowanego szefa rodziny Lucchese, Tomiego Lucchese. Na początku lat 70. Neil Dellacroce po raz kolejny zostaje aresztowany. W 1971 roku zostaje skazany na rok pozbawienia wolności za odmowę złożenia zeznań. Sprawa miała dotyczyć nielegalnego przejęcia kasyna na Dominikanie. Po wyjściu Dellacroce z więzienia doszło do wydarzeń, które nieomal pozbawiły go życia, a wszystko to miało miejsce w jego siedzibie, Rave Night. Posłuchajcie. 1 sierpnia 1972 roku do Rave Night wszedł niejaki Carlo Lombardi. Uzbrojony był w krótki pistolet. Wszedł i wypalił w kierunku jednego z ludzi Dellacroce, Carmine'a Consalvo. Niestety dla siebie, spudłował. Zebrani w klubie żołnierze rodziny Gambino rozbroili Lombardiego i stłukli na kwaśne jabłko. Lombardi zdołał jednak wydostać się z Rave Night. Jak się jednak okazało, Carlo nie należał do najmądrzejszych ludzi. Zaledwie 7 dni później, 8 sierpnia, powraca do klubu. Tym razem wyposażony w karabin maszynowy. Jednak broń go zawodzi, zacina się. Lombardi ucieka. Dellacroce i jego ludzie nie mogą puścić tego płazem. 2 dni później Carlo Lombardi zostaje zastrzelony. Sprawcy nigdy nie odnaleziono, chociaż każdy wiedział, kto stał za zleceniem. Ojciec O'Neill. 17 października 1972 roku zabity zostaje Joseph Fusillo, który podczas ataków Lombardiego na Rave Night miał być jego kierowcą. Obaj zadarli z niewłaściwymi ludźmi. 72 rok był rokiem, w którym wydarzyło się kilka innych ciekawych rzeczy. Przykładowo John Gotti opuścił więzienie i poznał niejakiego Salvatore de Bull Gravano, żołnierza rodziny Colombo, którego przeniesiono do Gambino dla jego własnego bezpieczeństwa. W tym samym roku Dellacroce zostaje oskarżony o uchylanie się od płacenia podatków. Sprawa dotyczyła firmy Yankee Plastics Company z Nowego Jorku. Według źródeł firma miała przekazać underbossowi rodziny Gambino 22,5 tysiąca akcji o łącznej wartości 112 500 dolarów. To miała być cena za spokój ze związkami zawodowymi Teamsters, w których wpływy miał Neil. Również w 1972 roku na zdrowiu podupada Carlo Gambino, a Dellacroce staje się niejako acting bossem. To przez niego przechodzą wszystkie codzienne sprawy rodziny. To on zaczyna wydawać polecenia. Jest na najlepszej drodze, by zastąpić Dona Carlo. Neil Dellacroce zachowywał się jak prawdziwy ojciec chrzestny swojej ulicy, Mulberry Street. Tym, którzy przechodzili trudny czas, oferował pieniądze i dobre słowo. W zamian nie oczekiwał wiele. Chciał jedynie, by informowano go o podejrzanych ludziach kręcących się po dzielnicy czy niepasujących do otoczenia autach. Jednak nic nie trwa wiecznie i nawet wsparcie lokalnej społeczności nie jest w stanie uratować cię przed systemem, zwłaszcza przed IRS. W 1973 roku Dellacroce staje przed obliczem Wysokiego Sądu, oskarżony o unikanie płacenia podatku. Jak możemy przeczytać w New York Times z 11 lutego 1973 roku, policjanci przez blisko 10 lat obserwowali Neila, chcąc dowiedzieć się, na co wydaje swoje pieniądze. Śledzili go podczas wypadów do restauracji, na zakupy, czy nawet gdy ten tankował samochód. Dellacroce został skazany na 5 lat, a jak możemy przeczytać w tym samym wydaniu New York Timesa, nawet opinia publiczna i dziennikarze uważali, że to on jest następcą Carlo Gambino. W 1974 roku, będąc wciąż w więzieniu, Dellacroce wydaje rozkaz pozbycia się Charlesa Calise. Charles był współpracownikiem niejakiego Tony'ego Plate'a, żołnierza rodziny Gambino i członka jednej z ekip Dellacroce. Plate podejrzewał Calise o współpracę z FBI. Pewnego dnia znaleziono ciało Calise. Nosił ślady po kulach. Dwóch w uszach, dwóch w oczach i jednej w ustach. To była mafijna wiadomość. Calise za dużo słyszał, za dużo widział i za dużo mówił. Co ciekawe, ten sam Tony Plate w 79 zniknie bez śladu, a plotki głoszą, że stać będzie za tym Dellacroce, który obawiał się zeznań Tony'ego w sądzie. Ot, bractwo honoru. W 1976 roku, 15 października, we własnym domu umiera Carlo Gambino. Tuż przed śmiercią na następcę wybiera Paula Castellano. Gambino liczył na ucywilizowanie mafijnej rodziny. Szerzej opowiedziałem o tym w odcinku o Big Polim. Jeżeli jeszcze nie widzieliście tamtego materiału, to serdecznie zapraszam. Neil Dellacroce w tamtym czasie nadal przebywa w więzieniu. Wybór Castellano sprawił, że rodzina Gambino stanęła na granicy wojny domowej. Gambino podzielili się na dwie frakcje, wiernej Carlo i Castellano, a także tej lojalnej Dellacroce, który dla wielu był nowym donem rodziny. Po raz kolejny jednak lojalność wygrała. Dellacroce przyjął z pokorą decyzję Gambino i zdecydował się jej poddać. Pozostał na pozycji underbossa rodziny. Castellano oddał mu wszystkie nielegalne interesy we władanie, wymuszenia, kradzieże, hazard. W 1977 roku John Gotti po wyjściu z więzienia zostaje made manem, a niedługo po tym capo odpowiada bezpośrednio przed Dellacroce. Ten traktuje go jako swojego protegowanego. Jednocześnie tonuje zapał Gottiego, który chciał wyeliminować Dona. Ostatecznie, póki Dellacroce będzie żył, ta sztuka mu się nie uda. W 1979 roku do Nila powraca sprawa Charlesa Calise. Jest to wynik współpracy FBI z niejakim Jimmym Fratianno, szefem rodziny z Los Angeles. To on miał poinformować federalnych o tym, kto stoi za śmiercią Calise. Dellacroce i Tony Plate zostają zatrzymani, ale dość szybko wychodzą za kaucją, czekając na rozprawę. Ostatecznie sprawa zostanie oddalona, a Tony Plate zniknie na zawsze. W tym samym roku Carmine Galante zostaje zastrzelony w jednej z restauracji w Nowym Jorku. Przez lata Galante i Dellacroce toczyli walki. Galante zabijał ludzi Nila, ten mu się odgryzał. Carmine chciał zostać szefem wszystkich szefów. O nim również odcinek jest już na kanale. Wreszcie komisja miała dość i zdecydowała się pozbyć Galante. Za opracowaniem planu miał stać nie kto inny jak Dellacroce. Jeden z zabójców, Bruno Indelicato, miał być widziany tuż przed zamachem w Ravenite, w otoczeniu ludzi rodziny Gambino i samego Nila Dellacroce. W 1980 roku Neil Dellacroce i 7 innych członków mafii, w tym jego syn Armand, zostają aresztowani. Sprawa dotyczy zabójstwa Galante i próby przekupienia ławy przysięgłych. Armand został skazany na rok pozbawienia wolności. W tym samym roku informator FBI dał wyraz relacjom i opowiedział o podziale sił w strukturach rodziny Gambino.
Castellano nie wydaje rozkazów, które się liczą. Człowiek, który to robi, to Dellacroce. On ma siłę, armię ludzi, którzy trzymają rodzinę w ryzach. Po raz kolejny potwierdza się to, co mówiono o Big Polim. Był oderwany od rzeczywistości i nie wiedział, co się dzieje z jego ludźmi na ulicach. Wolał siedzieć w swojej willi z kochanką. W roku 1984 Neil Dellacroce, nadal wierny swojemu donowi, zostaje po raz kolejny oskarżony o nierozliczenie podatku. Rok później federalni atakują i zatrzymują praktycznie całą mafijną komisję z Paulem Castellano na czele. Dellacroce również jest pośród zatrzymanych jako człowiek numer 2 w rodzinie Gambino. W tym samym roku Dellacroce zostają postawione zarzuty w oparciu o ustawę RICO, spisek, wymuszenia i działanie w zorganizowanej grupie przestępczej. W połowie lat 80. John Gotti wielokrotnie prosił Dellacroce o pozwolenie na zlikwidowanie Paula Castellano. Big Poli zwiększył procent, który jego żołnierze mieli mu oddawać, z 10 do 15%. Jednak Dellacroce kategorycznie zabronił Gottiemu podejmować jakiekolwiek kroki. Neil był lojalny nie tylko wobec Castellano, ale przede wszystkim wobec mafijnych zasad. A jedna z nich mówiła, że nie wolno zabijać Dona bez zgody komisji. Rozmowa Dellacroce z Gottim, podczas której ten pierwszy tłumaczy swojemu podwładnemu zasady mafii, została nawet nagrana na podłożony przez federalnych podsłuch. Jednak stan zdrowia Dellacroce pogarszał się z dnia na dzień. Ostatecznie ojciec O'Neill uniknie więzienia. 2 kwietnia 1985 roku Dellacroce umrze w szpitalu w wieku 71 lat. Umrze pod fałszywym nazwiskiem Timothy O'Neill. Przegrał walkę z rakiem. Co się stało po śmierci Dellacroce z rodziną Gambino? To temat na inny film. Dla pokazania, ile w mafii stanowiło nie wypowiedziane przez Neila, powiem tylko, że po jego śmierci Gotti niemal od razu zaczął pracować nad usunięciem Castellano. Miało to związek nie tylko ze chciwością Big Poliego, ale przede wszystkim z chęcią uratowania swojego tyłka. Gotti wiedział, że Castellano nie może dotrzeć do taśm z podsłuchu. Na tych nagraniach słychać wyraźnie, jak John Gotti obraża swojego dona i nie okazuje mu szacunku. Za coś takiego jest kara śmierci. Musiał zaatakować wcześniej. Na zakończenie warto poruszyć jeden ciekawy wątek z życia Aniello Dellacroce. Postrzegany przez większość jako oddany mafijnym wartościom, jakkolwiek to brzmi, podobno prowadził podwójne życie. Tym drugim życiem miało być życie informatora FBI. Jak możemy przeczytać w magazynie Time z 16 grudnia 1985 roku, a więc 2 tygodnie po jego śmierci, Dellacroce miał współpracować z FBI już od połowy lat 60. Podobno donosił federalnym o przestępstwach popełnianych przez mafijną komisję. Miał również ostrzec o zamachu na życie Carmine'a Galante, przez co do pierwszej próby nie doszło. To dość ciekawa historia. Czy prawdziwa? Ciężko powiedzieć. Na dzisiaj to tyle. Jeżeli dotarłeś do końca filmu, zostaw komentarz o treści Mafia. Zachęcam również do subskrybowania kanału. Słyszymy się za tydzień. Cześć!